Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj kontynuacja drzew, które mam w ogrodzie, które bardzo, bardzo Wam polecam. Spójrzcie, moi drodzy, to jest klon kolumnowy, koloru takiego bordowego, o przepięknych liściach. One są jeszcze takie świeżutkie, młodziutkie, bo dopiero zakwita. Będą one ze 3 razy większe, ale są prześliczne, pięknie się błyszczą i co jest ciekawe, że to drzewo jest po prostu w formie takiej kolumny, gdzie od samego dołu mamy gałęzie do samej góry. Jest to drzewo, które jest naprawdę niewymagające, nadaje się do każdego ogrodu. Jest bardzo zwarte, nie potrzebuje dużo miejsca. Słuchajcie, rośnie bardzo, bardzo powoli. To jest fajne do małych lub dużych ogrodów. Rośnie wolniutko, cieszy oko do końca jesieni. Mój klon ma jakieś 6 lat. Rośnie, tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo, bardzo powoli i osiąga swój taki wzrost maksymalnie 8 metrów, ale to naprawdę bardzo, bardzo wolniutko rośnie. Nie zawiera dużo miejsca, bo jest taki właśnie zwarty. W tej części ogrodu mam przepiękne również klony, ale takie szczepione, wysokie drzewa, które są koloru takiego gold. Dopiero nam się budzą, mamy kwiecień, ale już przepięknie zakwitły, mają taką zwartą, okrągłą koronę. Przepiękny kolor, przepięknie się prezentuje na tle ciemnej zieleni. Pięknie wyglądają i będą wyglądać w każdym ogrodzie. Pamiętajcie tylko, ja tutaj zauważyłam taką jedną rzecz, w takim naprawdę, posadziłam je w bardzo nasłonecznionym miejscu i zdarza się przy takich naprawdę mega, mega upałach, no, góra korony po prostu jest przypalona, że tak powiem, od tego słoneczka. Zauważyłam, że wszystko co żółte jest bardziej delikatniejsze i bardziej wrażliwe na słońce. Na przykład te klony bardziej zielone, zielono-białe, bo są przeróżne, cudne odmiany, jak również te czerwone, one są bardziej, bardziej odporne na nasłonecznienie. Ale mimo wszystko pięknie wszystkie wyglądają i polecam każdemu to drzewo w ogrodzie.
Kolejna propozycja, kochani, to brzoza biała. Słuchajcie, moja odmiana tej właśnie brzozy białej charakteryzuje się tym, że powoli rośnie i osiąga maksymalnie 10-15 metrów tylko wysokości, co jest bardzo fajne. Poza tym ta korona jest również taka stożkowa, zwarta, ma przepiękne, tego jeszcze nie widać, ale niebawem te listeczki będą dużo, dużo większe, o przepięknym, takim ciemnym, zielonym kolorze. Ślicznie się prezentować będzie w każdym ogrodzie, nie wymaga jakiegoś specjalnego nawożenia, specjalnej ziemi. Naprawdę jest bardzo odpornym drzewem. Mam trzy takie brzuski. Pięknie sobie wszystkie pomalutku rosną. Polecam każdemu. A tu, kochani, kolejne piękne drzewo, które kwitnie w kwietniu, w maju, wiśnia kulista. A tam w oddali mój psiunio, moja Tosiulka, która uwielbia, słuchajcie, piłkę nożną. Często właśnie z moim synem grają sobie w piłeczkę. Wracając do tematu wiśni kulistej, spójrzcie na tą koronę drzew. Jest taka właśnie w kształcie takiej kuli, nie trzeba ją specjalnie formować i tak jak mówię, na wiosnę ma piękne takie malusieńkie, bielusieńkie kwiatuszki. Pięknie wygląda, powoli rośnie, nie jest wymagającym drzewem. Także naprawdę serdecznie, serdecznie ją polecam. Moje drzewo już ma z jakieś 8 lat. Pamiętam, jak ją kupiłam, pamiętam nawet cenę, 50 zł za nią dałam. Była taka malutka sierota i pamiętam, jak mój mąż mówi, a coś ty to kupiła. A teraz po prostu z okna wspaniale się prezentuje, wspaniale po prostu co roku coraz większa, coraz większa korona. Polecam serdecznie. A tu, moi drodzy, mam jeszcze takie piękne drzewo, które wczesną wiosną nam zakwita. Już teraz nie ma tych kwiatuszków pięknych, różowych, ponieważ przekwitły, ale zamiast nich pojawiają się piękne, czerwone, błyszczące liście. Jest to wiśnia japońska. Bardzo polecam. Ja mam taki dość duży już, dość dużą tą wiśnię, ale można ją co roku sobie skracać, korygować, może być mniejsza. Ja tamtego roku nie przycinałam jej, stwierdziłam, że chcę taką naprawdę dużą, żeby mnie cieszyły właśnie te wiosenne pierwsze kwiaty na drzewach. Bardzo Wam polecam to drzewo.
Moje ma już jakieś 10 lat. Rośnie sobie no, dość szybko, więc tutaj ona potrzebuje dużo miejsca. No, przyrost taki co roku spokojnie 50 cm, więc no, żeby dobrze się będzie prezentować w dużym ogrodzie albo w jakimś mniejszym, ale musimy pamiętać o tym, żeby ją sobie fajnie przycinać, korygować, bo na wiosnę również pięknie nam odbija i pięknie szybciutko urośnie. A tu, kochani, jak ktoś oglądał w poprzednich moich odcinkach, był temat przecinanie katalpy. Zobaczcie, jak pięknie żeśmy ją skrócili, konkretnie robimy tak co roku i może, żeby ktoś się nie martwił, może, że bał się, że może nie odbije, nie puści, nie zakwitnie. Zobaczcie, wszystko pięknie nam ruszyło. Bardzo polecam to drzewo, ponieważ przepięknie, przepięknie wygląda, ma przepiękne duże liścia. Katalpa naprawdę prezentuje się tak na bogato, bym powiedziała, w każdym ogrodzie. Także pięknie zakwita nam już od maja, cieszy oko do późnej jesieni. Także serdecznie Wam polecam, bo jest naprawdę pięknym, pięknym drzewem. W tym odcinku byłoby to na tyle na temat drzew. Kolejny temat, jeśli Was interesują właśnie iglaki, serdecznie Was zapraszam do kolejnego odcinka. Subskrybujcie, polubujcie mój kanał. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.